Znaleźli świadka wypadku syna Peretti. Nowe wieści w sprawie śmierci Patryka. Sylwia Peretti, znana z programu Królowe Życia, przeżywa trudne chwile po śmierci syna, który zginął w tragicznym wypadku samochodowym w Krakowie. Choć od tej tragedii minął już ponad rok, żałoba wciąż jej towarzyszy. Tymczasem pojawiają się nowe fakty w sprawie śmierci Patryka. Sylwia Peretti, tragedia, która zmieniła wszystko. Sylwia Peretti, znana z programu Królowe Życia, była symbolem sukcesu i radości, ale życie boleśnie ją doświadczyło. W lipcu 2023 roku przeżyła niewyobrażalny dramat, jej syn, Patryk, zginął w tragicznym wypadku samochodowym w Krakowie. Samochód, którym podróżował z przyjaciółmi, rozbił się na moście Dębnickim, zabierając życie pięciu młodych mężczyzn. Kierowca, który prowadził pojazd z prędkością 162 km na godzinę, miał 2,3 promila alkoholu we krwi. Dla Sylwii ten dramat był końcem pewnego rozdziału życia i początkiem żałoby, która trwa do dziś. Smutek i tęsknota nie opuszczają Sylwii, ale kobieta, zmagając się z ogromnym bólem, nie traci zaangażowania w pomoc innym. Sylwia Peretti, żałoba i działania na rzecz innych. Mimo upływu czasu strata Patryka pozostaje niezagojoną raną w sercu Sylwii Peretti. Kobieta często dzieli się swoją tęsknotą w mediach społecznościowych, gdzie jej wpisy spotykają się z ogromnym wsparciem fanów. Zbliżający się sezon świąteczny jest dla niej szczególnie bolesny, bo w czasie świąt zawsze towarzyszył jej Patryk, który wcielał się w rolę świętego Mikołaja podczas organizowanych przez nią charytatywnych akcji dla dzieci z domów dziecka. W tym roku Sylwia planuje kontynuować tradycję, mimo że musi robić to sama, zmagając się z wielką pustką po stracie syna. Tymczasem pojawiły się nowe fakty w sprawie śmierci Patryka. Sylwia Peretti, tajemniczy świadek i dalszy ciąg śledztwa w sprawie śmierci syna. Nowe informacje rzucają światło na okoliczności tragicznego wypadku. Tuż przed zdarzeniem na nagraniu z monitoringu zauważono tajemniczego mężczyznę przechodzącego przez ulicę w niedozwolonym miejscu.
Auto, którym podróżował Patryk, niemal go potrąciło. Ustalono, że świadek pochodzi z Wielkiej Brytanii, a śledczy z Krakowa zwrócili się o pomoc międzynarodową. Świadek odmówił składania wyjaśnień. Takie miał prawo. Nie jest to jednak duży problem, ponieważ otrzymaliśmy już również opinię biegłego do spraw rekonstrukcji wypadków i jednoznacznie wskazuje ona, że wtargnięcie pieszego na jezdnię w żadnym stopniu nie przyczyniło się do tego wypadku, tłumaczyła Faktowi prok. Oliwia Bożek-Michalek z Prokuratury Okręgowej w Krakowie. Jak podaje prokurator Oliwia Bożek-Michalek, śledztwo może zakończyć się już w grudniu, co daje nadzieję na ostateczne wyjaśnienie tragicznych wydarzeń.